Stanowisko Rady Powiatu Wschowskiego z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Rada Powiatu Wschowskiego wyraża swoje głębokie zaniepokojenie likwidacją połączenia kolejowego relacji Leszno-Wschowa-Głogów z dniem jedenastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Dla wielu mieszkańców powiatów wschowskiego i głogowskiego oznacza to utratę dojazdu do pracy, szkół i uczelni wyższych w Głogowie i w Lesznie. Ponadto linia ta stanowiła część połączenia z takimi miastami jak Wrocław, Poznań i Warszawa. Decyzja o likwidacji powyższego połączenia kolejowego nie tylko degraduje Wschowę jako miasto, ale również powiat wschowski. W konsekwencji prowadzi to do marginalizacji powiatu wschowskiego pod względem komunikacyjnym. Powiat wschowski nie powinien być pozbawiony połączeń kolejowych. Utrzymanie powyższe-, powyższego połączenia jest ważne dla dalszego rozwoju powiatu wschowskiego i południowej części województwa lubuskiego. Powiat wschowski graniczy z województwami dolnośląskim i wielkopolskim, w związku z czym Wschowa jest punktem komunikacyjnym z tymi regionami. Natomiast oferowane połączenia autobusowe są niewystarczające i nie zapewniają mieszkańcom niezbędnego dostępu do środków komunikacji publicznej. Utrudnia to korzystanie z ofert edukacyjnych, kulturalnych, a przede wszystkim podejmowanie zatrudnienia w tej części Polski. Ograniczenie komunikacji publicznej z resztą kraju negatywnie wpłynie na możliwość dalszego rozwoju powiatu wschowskiego i województwa lubuskiego oraz utrudni pozyskiwanie nowych inwestorów tworzących miejsca pracy. Dla rozwoju województwa lubuskiego ważne powinno być utrzymanie sieci połączeń kolejowych z terenu całego województwa z pozostałą częścią kraju. Rada Powiatu Wschowskiego oczekuje od marszałka województwa lubuskiego jako osoby odpowiedzialnej zarówno za zapewnienie regionalnej komunikacji kolejowej, jak i za rozwój całego województwa lubuskiego podjęcia zdecydowanych działań mających na celu przywrócenie połączenia kolejowego. Zapewnienie regula-, regionalnej komunikacji kolejowej umożliwiającej bezpośredni dojazd do jak największej ilości gmin jest bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na promocję regionu oraz jego rozwój. Dziękuję.